Słuchajcie, muszę dalej gadać, bo to jest dla mnie. Ja skończyłem na tym, że zacząłem za dużo gadać o rozmowie z Grześkiem. Chodzi o to, że my się tak zaangażowaliśmy w tą rozmowę i tak mnie to podnieciło, że rozmawiamy może po raz pierwszy tak głębiej. No nie? I, i bardzo mnie to cieszyło, że my się rozumiemy, że my nie jesteśmy żadni, jesteśmy po prostu, znaczy on jest, ja to nie jestem w żadnej klasie ludzi społecznej. Nie. Ja swoje życie kocham po prostu, nie? Tak? Ale takie życie codzienne, które nie, wiecie, że to nie kosztuje, nie? Kosztuje tylko minimalną kwotę. Tą właśnie najmniejszą. Żeby w rodzinie dobrze było, żeby, żebyśmy się wyżywili i, i, i żeby coś tam na rozrywki zostało. No ogólnie się mówi the whole enchilada is not, kurwa, nie jest <laughs> taka, taka droga, nie? Ta całość twojego życia. Jeszcze dajemy radę. I dla mnie to jest najważniejsze. Tyle tylko, że ktoś nas jebie na taksach. Kurwa. Nie? <laughs> Słuchajcie, to wszystko jest iluzja. Myśmy dali się sprzedać. Ja już wam to kiedyś mówiłem, teraz jeszcze raz powtórzę. No nie? My jesteśmy, we are spirits in the material world. Right. What does it mean in Polish? Jesteśmy duchami. <laughs> Duchami nas próbowali straszyć. Nie. Kurde. We are souls. Dusze. Tak. Jest nas coraz więcej tutaj. To znaczy, ja mówię o tych ludziach, którzy, którzy są przy mnie blisko. Nie? I wiecie co? Jakoś tak mi się miło wydało teraz. I przed chwilą również, jak szła pani z dzieckiem na wózku i tak się ładnie do mnie uśmiechnęła, to sąsiadka, tak? A tam to jest naj, naj, najlepsza rodzina. Znaczy najlepsza. Taka fajna ta rodzina. Znam tych ludzi, bo mnie kiedyś na piknik zaprosili i w ogóle było miło. Ale zaczęły się historie tutaj, ze mną oczywiście, kiedy ja jestem bardzo niezadowolony.